Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dziś dzień wielkiego finału Ligi Mistrzów, historycznego finału, bo być może zakończy się on pierwszym triumfem w historii Manchester City w tych rozgrywkach. Dzisiaj troszkę o tym spotkaniu, jak będzie ono wyglądało, jaki wynik postawię, komu będę kibicował i co według mnie poszczególni menadżerowie wymyślą. Zanim to, podsumujemy sobie jeszcze ostatnie tygodnie Interu i City wraz podsumujemy sobie jeszcze przy tym dwa inne europejskie finały, które były już rozgrywane, czyli West Ham kontra Fiorentina w Lidze Konferencji i Liga Europy, Roma-Sevilla. Czyli domkniemy sobie całościowo temat Europy w tym sezonie. Za początku jeszcze poproszę o komentowanie. Piszcie, jak uważacie, kto dzisiaj wygra w tym wielkim finale i czy Inter, czy jednak City. I zapraszam do oglądania. Lecimy, czekamy na wielki finał. Dobra, słuchajcie, to może na początku o Europie, o innych finałach, zanim sobie omówimy tą drogę City wraz z Interem do tego wielkiego finału. Słuchajcie, zacznijmy od Ligi Europy. Finał bardzo emocjonujący, zakończony w karnych, Sevilla z kolejną Ligą Europy. No, uwielbiają te rozgrywki piłkarze z Hiszpanii. Roma, Roma przez niektórych może można uważać, że była po prostu oszukana. Tam karny według mnie był po ręce. Eee, szkoda, szkoda Romy, bo ja oczywiście za Romą byłem. Jose Mourinho niestety, ale w drugiej połowie chyba bardziej chciał zaparkować autobus, coś mu nie wyszło, Sevilla się niesamowicie napędziła i dominowali w drugiej połowie. Pierwsza połowa dla Romy, nawet początek meczu dla Romy, ale w drugiej połowie i w dogrywce to było jednak bardziej za Sevillą. No może w końcówce dogrywki Roma coś złapała, jakąś taką, bym powiedział, płynność i to mogło być, to mogło dać im po prostu taką pewność siebie na karnych, no ale, no ale nie dało. Fatalne wykonywanie jedenastki przez piłkarza Romy. No i Mourinho przegrywa swój pierwszy finał europejski, nie? To jest takie bardzo ważne wydarzenie, a Sevilla, Sevilla zawsze w Lidze Europy w finale wygrywa. W kolejnym roku pora na Liverpool, żeby tą Ligę Europy wygrać. Teraz idziemy do Ligi Konferencji, bo te finały sobie tylko tak króciutko podsumujemy. Liga Konferencji, bardzo mi się podobał ten mecz. Fiorentina, West Ham. Kto wpadł na pomysł organizowania tego finału w Pradze, w tak małym, w tak małym, na tak małym stadionie? Nie wiem. To tylko powód i potwierdzenie tego, że UEFA no, troszkę olewa Ligę Konferencji. Stworzyli ją, a troszkę nie traktują jej poważnie. Ale piłkarze West Hamu potraktowali tak samo jak piłkarze Fiorentiny bardzo poważnie te rozgrywki. Pierwsza połowa bardzo słaba, ale w drugiej się zaczęło. Benrahma piękny karny. Potem Bonaventura, przepiękne wyrównanie, piękny gol, naprawdę. No ale Paqueta, chwila magii, Jarrod Bowen i za chwilę David Moyes na boisku. Pierwsze trofeum Davida Moyesa w karierze. Pierwszy europejski puchar w tym wieku dla West Hamu, drugi w historii. No i wygrali więcej europejskich pucharów w tej dekadzie, w tym wieku niż Arsenal. Największy klub w Londynie? Być może. Potem piękna parada, West Ham się naprawdę z tego trofeum cieszył i ja jestem fanem Ligi Konferencji. Takie mniejsze kluby mogą sobie fajnie zagrać, wygrać, a radość jest naprawdę ogromna.
Więc z West Hamem trafiłem, że wygrają, z Romą niekoniecznie, ale teraz pora przygotować się i opowiedzieć sobie troszkę o tym, co nadchodzi dzisiaj o dwudziestej pierwszej w wielkim finale Ligi Mistrzów. To teraz słuchajcie, do finału Inter kontra Manchester City. Kto wygra ten wielki bój o Europę? City może zrobić to po raz pierwszy, Inter już po raz któryś ostatni triumf w dwa tysiące dziesiątym roku z El Jose Mourinho, Special One. Zobaczymy, czy Inzaghi potrafi wejść w jego buty, czy potrafi pokonać Pepa Guardiolę. Słuchajcie, finał będzie to niezwykle ciekawy, to mogę Wam zagwarantować sobie i wszystkim fanom piłki nożnej. Manchester City chce to wygrać, chce wygrać pierwsze trofeum Ligi Mistrzów w historii, żeby tak naprawdę skończyć tą epokę Pepa Guardioli na sto procent napisać ten sprawdzian. Bo jeżeli Ligi Mistrzów zabraknie, to można mówić dalej, że Pep Guardiola sobie w Anglii może nie, że nie poradził. Nie do końca wpisał się w to, czego City od niego oczekiwało, bo City oczekiwało przede wszystkim europejskiego pucharu. Na razie go nie ma, ale być może dzisiaj to się zmieni po dwudziestej pierwszej. Inter, Inter jak strzeli gola, to się będą busowali, parkowali, no nie wiem, nie mają, nie wiem co wymyśli Inzaghi, bo naprawdę to jest bardzo trudne. City jest w takiej formie, przecież mecz z Realem Madryt, uważam, że to było święto, spektakl piłkarski, taki jaki można po prostu w teatrze pokazywać. Guardiola wyczynia cuda z tym zespołem, ale pytanie, czy nie przekombinuje znowu w finale, bo on, on umie to robić. W finałach, w tych ważnych meczach czasami przekombinować. Czasami oczywiście ustawi zespół idealnie, a czasami jednak czegoś zabraknie, albo właśnie czegoś jest za dużo. Wiecie doskonale, o czym mówię. Jeżeli chodzi o ostatnie tygodnie tych zespołów, bo ja nie lubię się skupiać na drodze do finału, ponieważ no, kogo interesuje jedna ósma, która była w lutym, tak? No przecież kompletnie, ale to kompletnie to nie ma już wpływu. Forma się już mogła dwadzieścia razy zmienić, prawda? W przypadku oczywiście Interu o tym mówię, no bo wygrali ledwo z Porto jeden zero, a teraz, teraz są w naprawdę świetnej formie. Yy, może od Interu sobie właśnie zaczniemy. Wygrana w Pucharze Włoch. Odwrócenie losów spotkania z Sevillą. Yy, także mogą pójść po, po dublet w tym sezonie, nawet i trzeci puchar, bo oni przecież jeszcze wygrali super puchar z Milanem. Yy, w półfinale świetnie sobie radzili yy, z Milanem, ograli ich trzy zero w dwumeczu. Naprawdę dobrze wygląda Inter w ostatnim miesiącu, w ostatnim miesiącu naprawdę sobie dobrze radzi. I to może być według mnie kandydat yy, równorzędny, tak samo jak City. Oni mogą po prostu zawalczyć z Manchesterem. Na początku można było się trochę śmiać z nich. Wow, co oni robią w tym finale, ale ostatnio według mnie ustabilizowali formę i wyglądają naprawdę jak bardzo dobry zespół, więc wierzymy w Inter. A Manchester City? Manchester City, no słuchajcie, Wygrana w F A Cup, super Gundogan, w Premier League też strzela. On się odpalił. To jest ten moment roku, kiedy Gundogan się odpala i strzela przepiękne, najważniejsze gole być może w karierze. Czy strzeli w Stambule? Zobaczymy. E, ja wiem tylko jedno. Ktoś z tych klubów będzie mógł śpiewać w następnym sezonie, że Stambuł to jest dla nich magiczne miejsce. Także e, oby, oby to nie był mecz, a może nie oby. Życzę tego nam, żeby to był mecz taki jak w dwa tysiące piątym roku, chociaż ze strony kibica Liverpoolu ode mnie to nie chciałbym, żeby na przykład kibice Manchester City śpiewali, że też mieli słynny powrót na przykład w Stambule z klubem z Mediolanu, bo to niestety, ale wiecie, tak wygląda, że klub angielski może znowu jakiś niesamowity comeback. To byłoby naprawdę widowisko niesamowite. Stambuł takie spotkania przyciągał, miał dwa tysiące piąty rok. Czy tak znowu będzie? Czy znowu będzie słynny powrót, słynny mecz, świetny mecz? Yy, tak dobry jak Liverpool kontra Milan trzy trzy? Zobaczymy. Yy, w każdym razie, jeżeli chodzi o zespoły, o ustawienie, ja już troszkę powiedziałem, według mnie Inter tutaj podejdzie jednak z chłodniejszą głową, będą chcieli bardziej grać na wyczekanie, na fragmenty stałe. Nie wiem, nie wiem, czy oni są w stanie piłkarsko zdominować City w środku pola, czy oni są po prostu w stanie wejść i wcisnąć ich w ich pole karne. To zrobi City z Interem, a Inter będzie czekał na kontry. Klasyczny wygląd spotkania. No, City jest tutaj dominatorem, City jest tutaj monarchią absolutną i City tutaj będzie, będzie chciało to spotkanie dominować, ale czy to będzie taka dominacja jak z Chelsea, że coś wtedy im nie pykło, jednak ta jedna kontra Havertz po podaniu Mounta i będzie gol jeden zero? Zobaczymy. Słuchajcie, według mnie Inter wcale nie jest bez szans. Ludzie uważają, że City tutaj ich rozjedzie jak walec. Ja też uważam, że City wygra. Zaraz o tym sobie jeszcze powiemy, ale według mnie i tak Inter ma szansę na ten finał. Ma szansę na kolejny triumf, bodajże trzeci w historii. Więc zobaczymy. Mecz naprawdę będzie ciekawy. Jeżeli chodzi o wynik, jeżeli chodzi o wynik, to stawiam dwa zero dla City. Pewne zwycięstwo. I strzeli Gundogan. Strzeli Gundogan. Tego jestem pewien, że w tym meczu strzeli. Nieważne, czy City wygra, czy przegra, Gundo strzeli. Na pewno, bo jest w zbyt dobrej formie ostatnio i za bardzo ten zespół kieruje. W każdym razie dwa zero ode mnie. City według mnie wygrywa, ale Inter, Inter naprawdę może zaskoczyć, bo ostatnie tygodnie są świetne. City co prawda ostatnią porażkę zaliczyło z Brentford, ale w takim meczu niezbyt ważnym, kiedy już przychodziło do finału F A Cup, no to rozjechali United, więc City też w świetnej formie. Inter po wygraniu Pucharu Włoch też w świetnej formie. I jak to się skończy? No jestem, słuchajcie, naprawdę podjarany. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze typy na to spotkanie.
Zobaczymy. Zobaczymy, czy City wygra pierwsze trofeum w historii, czy wygra historyczną potrójną koronę, bo wtedy myślę, że ta korona będzie spokojnie lepsza od tej Manchester United. Czekam na hejt. Dziękuję za oglądanie. Słuchajcie, widzimy się we wtorek. Nie wiem, czy podsumujemy sobie ten finał. E, może podsumujemy, jeżeli będzie jakiś naprawdę wybitny, e, ale raczej całego filmu nie chciałbym na to przeznaczać, ale zobaczymy. Ja za dzisiaj naprawdę dziękuję i miłego oglądania tego piłkarskiego święta. Siemanko.